Jedną taką statystykę co do tych trójek chciałbym przekazać. Przez ostatnie lata w playoffach mówi się tak dużo o rewolucji rzutów za 3 punkty, o rewolucji rzutach trzypunktowych. Przez ostatnie lata drużyna, która rzuciła 4 lub więcej, przepraszam, trafiła 4 lub więcej trójek w meczu niż przeciwnik, wygrywała w 73,5%. Co ciekawe, Heat zrobili taki manewr aż 7 razy. Raz z Milwaukee, 2 razy z nowojorskimi Knicks, 4 razy z Celtics. Przegrali tylko raz. I jeżeli chodzi o... To był mecz numer 6 z Celtics po tym słynnym rzucie Derricka White'a. W finałach 4 razy trafili 4 lub więcej trójek niż Denver i wygrali tylko, jak dobrze wiemy, jeden mecz, ten drugi, który rzucali na poziomie prawie 50%. Najpierw chciałbym zadać pytanie też Rafałowi, który no, jest specem, jeżeli chodzi o Miami Heat. Jak to się stało, że drużyna, która no, tak bardzo bazowała na tym rzucie trzypunktowym, nagle rzuca na poziomie 34%, no można powiedzieć, że trochę poniżej przeciętnej.
Znaczy, tu bym wrócił do pewnej jednak nieubłaganej matematyki, jaką było to, że Miami bodajże było 25 albo 27, jeżeli chodzi o skuteczność rzutów za 3 w trakcie sezonu. No, muszą tak naprawdę, już wielokrotnie słyszałem to w różnych analizach tutaj po całej serii, że no, żeby wygrywać, musieli rzucać 16 razy dobrze. Zrobili to 13, no dużo, niedużo, no nie wystarczyło, tak? Kolejną sprawą jest to, że uważam, że dosyć niesłuszny, można powiedzieć, że po prostu niesłuszny hejt na tych zawodników, bo kiedy w finałach ci zawodnicy jak Caleb Martin, gdzie zdecydowanie mniej punktów zdobywał, wiadomo, w serii z Bostonem tak naprawdę lider tej serii, wiele osób nawet chciało, żeby to on zdobył MVP konferencji wschodniej za wszystko, co robił w playoffach. Jednak po pierwsze Caleb Martin miał zdecydowanie mniejszą ekspozycję, przez to też widać, że nie miał takiego rytmu, nie miał tylu wjazdów, mimo że pokazywał na przestrzeni tej serii, że potrafił wejść w serial punktowy, zdobyć w szybki sposób 6 punktów z rzędu i to dawało ten potrzebny zastrzyk. No, widać zresztą było w serii z Bostonem, jak tak naprawdę no, bookmacherzy dawali mu od 10,5 do 12,5 w przeciągu całej serii linię do wykorzystania. On tak naprawdę wchodząc pod koniec pierwszej kwarty, schodząc przed połową miał tych punktów zwykle około 12, kończył na wspomnianych 18-19. Przede wszystkim chodzi o rytm. Druga sprawa jest taka, Max Strus jednak mimo naprawdę dobrej ekspozycji i świetnego rzutu za 3, no tak, w pierwszym meczu no 0 na 9, no 0 na 9 za 3, no tragedia, Wiadomo, stres na pewno też robi swoje. Pierwsze mecze finałów, jak i w ogóle wszystkich serii potrafią być takie lekko zardzewiałe. No nie wpadały rzuty, które powinny wpadać. W drugiej z kolei otworzyli go, wygrali mecz, ale przede wszystkim wyszła jedna sprawa, co pokazała już kiedyś seria finału z Lakersami, gdzie dobre drużyny potrafią odciąć tych shooterów biegających po zasłonach i wtedy zaczyna się robić problem, co z nimi robić, jak ich wykorzystywać. A tu weszło doświadczenie już nadal młodego Duncana Robinsona, który bardzo dobrze, bardzo efektywnie wchodził w kozioł i będąc odciętym za trzy, wchodził za te dwa punkty. No jednak problem jest taki, że finalnie Miami nie było mocno, mocno rzucającą drużyną za trzy. Wiadomo, fajnie, jeżeli Jimmy rzuca te trzy trójki w meczu, jak mu siądzie, ale no nie oczekuje się tego od niego, tak? Tu wyszła taka sprawa. Trochę widziałem kilka takich urywek na temat tego, jak wiele pozycji Miami w przypadku akcji drive and kick nie zauważało swoich zawodników, że tam był jednak trochę, jeżeli chodzi o egzekucję, lekki problem. Ale też trzeba przyznać Denver trochę, że tak powiem, oddać im to, co należne, bo bardzo dobrze stali w obronie, to jest inna sprawa, zupełnie inaczej nie będziemy mogli oczywiście porównywać meczów 1 i 2, bo tam wiadomo, trochę komiczne komentarz Michaela Portera Jr., który mówił, że jak słyszą, że mu robimy switcha, to ścinają, nawet nie stawiają tych zasłon, co no jest, powiem tak, no na poziomie, że tak powiem, jakiejś drugiej, trzeciej ligi to jest takie w miarę naturalne, że oni reagują dopiero na poziomie finałów NBA. No cóż, myślę, że po prostu wrócili do swojego standardowego poziomu trafiania za trzy. No, pewnych ograniczeń się nie da pokonać. Brak Tylera Herro na pewno też był lekko odczuwalny, bo wszystkim chodzi o kreację kozłem, gdzie tak naprawdę wcześniej robił to Kyle Lowry, gdzie jednak z jego dynamiką nie jest on takim zagrożeniem podczas wjazdu. Gabe Vincent, jak wiadomo, miał problemy z faulami, nie zawsze powiedzmy, chociaż według mnie z jego winy i zaczął się robić problem, że brakowało na pick and rollu kogoś, kto przy chodzeniu dołem na zasłonie rzuci za trzy, ale też przede wszystkim zagrozi wjazdem. Tego combo po prostu brakowało w pewnych momentach, a Jimmy Butler widać, że po prostu był już z każdym meczem słabł. Brakowało tego wielkiego skupienia, jakie generował choćby w serii z Bostonem, no ale co tu dużo mówić, no, każdy wiedział, jakie strzelby mają Miami, a w tej serii po prostu nie wystarczyły.
Też zostajemy przy temacie Butlera, bo lider Heat to jest bardzo, że tak powiem, interesujący przypadek, jeżeli chodzi o tegoroczne playoffy. Niesamowity pierwsza runda z Milwaukee Bucks, prawie 38 punktów na mecz od tego momentu.
Równie pochyła, oczywiście wiemy, że kontuzja kostki z Nowym Jorkiem. Przez kolejne dwie rundy utrzymywał się on na około 26-27 punktach na mecz. Ostatnią rundę finały NBA skończył na poziomie 21,5 punkta na mecz. Kwestia tego bardziej tutaj do pana Wojtka. Czy to była kwestia braku agresywności, czy po prostu dobrej obrony Denver, którego odcięła od tego po prostu?
Tutaj składa się na to wiele elementów. No, po pierwsze to, jak przeciwnik czyta nasze akcje, mówię nasze, czyli Miami Heat. I wiadomo, że no, na tym w ogóle polega playoffs, prawda? Nie skupiamy się na tym, co przeciwnicy robią rewelacyjnie, ale raczej szukamy ich słabości, niedoskonałości i w to uderzamy. Tam był taki gość, którego ja bardzo lubię w Denver Nuggets i w ogóle wcześniej lubiłem go w kilkunastu innych zespołach. On się nazywa Ish Smith. On chyba akurat w Miami Heat nigdy nie grał, natomiast jest weteranem, który fantastycznie czyta akcje przeciwnika. Jest właściwie trochę takim asystentem do spraw rozszyfrowania akcji przeciwnika, kiedy one są grane na parkiecie, bo to co innego scouting, prawda? I on wtedy błyskawicznie podpowiada kolegom. On nawet nie powąchał parkietu przy okazji rywalizacji z Miami Heat, ale oczywiście został mistrzem jako jeden z kilku weteranów. No i właśnie, i od tego się zaczyna, prawda? Natomiast też trzeba brać pod uwagę coś takiego, że no Jimmy Butler przeciwko Milwaukee Bucks, no to nie byli ci Milwaukee Bucks, prawda? Giannisa nawet nie było we wszystkich spotkaniach. Potem każdy kolejny przeciwnik już był trudniejszy. Tu wchodzimy na coraz wyższą półkę rywalizacji i stąd te notowania szły w dół. Ale ja bym docenił także Jimmy'ego Butlera, bo on miał też coraz słabsze otoczenie, prawda? Wspomniał Rafał i o tym, jak szedł w dół Caleb Martin, co było też naturalne, bo przecież też nie był w pełni sił, a poza tym jakie dał wsparcie w finale wschodu. Gabe Vincent, no to tutaj zupełnie inna historia, prawda, niż wcześniej. Max Strus również, no dobrze, że Duncan Robinson, no w końcu jak i Duncan, i Robinson, no to musi być coś z tego dobrego, tak a propos San Antonio Spurs kiedyś. Natomiast ja myślę, że tutaj nie możemy, jak ja słyszę, że ktoś hejtuje graczy NBA po finałach przegranych i jakby nie było też po walce, fakt, że trzy mecze Miami Heat przegrali dwucyfrowo, a łącznie ponad 400 punktami, no to dla mnie to jest dziwne. W każdym razie ja bym chciał przegrać przynajmniej jeden finał NBA, nawet 0-4 i to też byłaby dla mnie satysfakcja.
Też bym tutaj dodał taką ciekawą rzecz, jaką był fakt, że zauważyłem bardzo duży wręcz pasywne zachowanie Butlera w serii finałowej, gdzie on bardzo przede wszystkim starał się uruchomić wszystkich kolegów, że tak powiedzmy włączył taki powiedzmy pierwotny tryb LeBrona, gdzie wszyscy zarzucali mu zbytną pasywność. Tutaj wyglądało to samo, że jeżeli chodzi, że tak powiem, w trochę nomenklaturze gamingowej, jego kontroler nauczył się co najwyżej robić, miał tylko przycisk podania, ewentualnie pompki. Bo tak naprawdę oprócz wymuszania faulu brakowało tego ciągu na kosz. No wiadomo też, zagrali Miami Heat zagrało wiele więcej meczy niż Denver, więc to też to jednak to nie jest mało, a w perspektywie, jak sobie spojrzymy, jak w ogóle drużyny potem regenerują się, tym bardziej, że no jakby nie patrzeć, jest to zawodnik two-way, gdzie też zajmował się bronieniem topowych graczy drużyny przeciwnej, to no finalnie się odkłada.
5 meczów więcej, prawda? No właśnie.
W każdym meczu niby to wiadomo, to jest te 40 parę minut w każdym meczu, ale jak tak sumujemy każdą tą wydaną uncję energii, no to potem okazuje się, że w tym najważniejszym meczu już po prostu te nogi nie dowożą, no i to było widać przede wszystkim chyba w tym ostatnim meczu, gdzie w końcówce już masa błędów, tak naprawdę jeżeli po pompce przeciwnik nie podskoczył, no to próba oddania panicznego, trochę takiego bez pomysłu oddania piłki, no ale nic, no to też na tym polegają play-offy, kto potrafi zachować siły na więcej czasu, to nie sztuka jest jeździć swoimi zawodnikami, co często było widać po 40 minut, a potem widzieć, jak po prostu opadają z sił i to często było choćby w przypadku Joela Embiida widoczne, że wraz z rozwojem sezonu on po prostu tracił te siły, żeby w playoffach po prostu opaść i w czwartych kwartach już powłóczyć nogami. No i to samo niestety trafiło Butlera, który no przede wszystkim myślę, że jednak w serii finałowej chciał być tym facylitatorem, odpowiadać za budowę akcji, za uruchamianie pozostałych, żeby to oni weszli w rytm. Może dlatego może miał taką perspektywę, że po prostu sam tej serii nie jest w stanie pociągnąć.
No tutaj, jeśli można jakby zakończyć ten wątek, to też warto powiedzieć, że dlaczego te finały ostatecznie były jednak jednostronne?
Kwestia też...
No bo przewaga wszelkiego rodzaju, 5 meczów mniej, powiedzmy głębi składu, czy nie wiem, w uproszczeniu mówiąc talentów po stronie Denver Nuggets, to wszystko sprawiło, że to Miami Heat jakby oni musieli grać inaczej niż zwykle, czyli oni nie kontrolowali rytmu, a wiemy, że wtedy są lepsi, skuteczniejsi, efektywniejsi. To raz. Dwa. Oni grali takie hero basketball, prawda? Czyli po prostu pod presją tej obrony nie grali swoich akcji. Były tam jakieś improwizacje, na co też no, tego zespołu nie było do końca stać. Ja bym docenił Jimmy'ego Butlera, bo ten serial 13 zdobytych punktów, kiedy jeszcze na finiszu mecz numer 5 swój zespół wyprowadził na prowadzenie w Ball Arena, prawda?
I przede wszystkim to, jak reagował po tym, jak już było 1-4, jak zostali tylko wicemistrzami NBA Miami Heat, jak on bardzo miał w pamięci i sam sobie jakby wypominał, prawda, przed dziennikarzami, nie mówił o tym, jak zagrał przy okazji tego serialu punktowego, bo tam przypomnę, przez 9,5 minuty tylko on zdobywał punkty dla Miami Heat, to jak on sam sobie wypominał tę stratę, prawda, no fakt, że tam świetnie ustawili się w obronie Denver Nuggets. Także dla Miami Heat ja bym powiedział, że mimo wszystko to jest wielki sukces, chociaż niespełnienie, ale z kolei jakie mają teraz silne motywacje Andy Elisburg, czy Pat Riley, prawda, czy Alonzo Mourning, czy Coach Spo, no, wiedzą, jaka jest ich słabość, prawda. Poza tym no, byli jednak zespołem, w którym paru weteranów było zbyt ważnych, zbyt wiele minut gry, no bo po prostu nie było składu, tak, nie było tej głębi. No nawet tak lekko dodając Tylera Herro i nawet Vika Oladipo, no to już nie tylko te 20 parę punktów, ale przede wszystkim no innego rodzaju zagrożenie dla obrony. A no JB po prostu już nie miał z czego penetrować, coraz bardziej był shooterem, a wiemy, że shooterem nie jest, na to, żeby był scorerem, no to nie bardzo już jego było stać i nie pozwalała na to obrona. A Rafał świetnie zauważył, że on był graczem, który miał wiele obowiązków też na bronionej połowie, tak? No bo w końcu on był głównie odpowiedzialny za Jamala Murray'a.
Dużo mówiliśmy jeżeli chodzi o zmęczenie, widać było tą przewagę fizyczną, jeżeli chodzi o Denver, szczególnie duet Jokic, Gordon, te alley-oopy, no ciężko było ich zatrzymać. W drugim meczu zauważyliśmy po raz pierwszy Kevina Love'a, to była jedna taka pierwsza próba podwyższenia piątki Miami Heat. No oczywiście nie było obwodowych Tylera Herro i Victora Oladipo. Tutaj się narzuca pytanie, czy była jakakolwiek możliwość w tej serii, żeby tą przewagę wzrostu i fizyczności Nuggets zatrzymać po prostu. Może Rafała poproszę o odpowiedź.
Powiem tak, no niestety to czasami chyba najczęściej amerykańscy trenerzy juniorscy mówią, że no niestety wzrostu nie nauczysz. Można wyćwiczyć wszystko, <laughs> ale niestety wzrostu się nie nauczy. To był bardzo duży problem. W pierwszym meczu niestety no, bardzo boleśnie zobaczyłem, jak Gabe Vincent po prostu jest przepychany przez walec drogowy o nazwie Aaron Gordon. No, w sposób bezceremonialny wykorzystał swoje warunki fizyczne. No niestety to też przede wszystkim pokazuje pewną pewien niewygodny mecz, jakim jest Denver Nuggets, ponieważ nie licząc tego meczu numer 2, ostatni raz wygrali z nimi w 2020 roku, czyli jeszcze w bańce, znaczy jeszcze tutaj w pandemicznym sezonie. To też pokazuje, jak ciężko jest grać przeciwko Denver, ponieważ Miami pewne dysproporcje fizyczności mogliby pokryć strefą. Niestety no tutaj mamy najlepszego zonebustera na świecie, no bo Jokic poda z każdego miejsca w dokładnie każdy punkt, jaki chce. Mają też odpowiednią ilość rzucania. No i to, co jest bardzo widoczne, mają przede wszystkim bardzo dobrego trenera, który potrafi przygotować się, jest gotowy na różne zmiany i odpowiedzi też taktyczne przeciwników, no bo tak naprawdę play w pewnym momencie to jest przewidywanie, co zrobi przeciwnik, jak się na to przygotować, jak się przygotować na jego przygotowanie, na moje przygotowanie i tak naprawdę taka kaskada tak naprawdę myśli i alternatywnych zagrań. No niestety na pewno boli to, że drugi center Cody Zeller no, nie jest to jednak gracz, który może nawet w formie głębszego rezerwowego występować przeciwko Nikoli Jokic, no po prostu nie ten poziom talentu. Myślę, że tą bolączkę, jeżeli chodzi w ogóle o rozmiar, Miami, kiedy zaczęło adresować, sprowadzając Kevina Love, pokazało, jak dobrą drużyną potrafią być, no bo nie można się oszukiwać, że Caleb Martin i Jimmy Butler to nie jest rozwiązanie na etatową czwórkę w żadnym wypadku. I myślę, że jeżeli Miami tutaj ruchy kadrowe dobrze poczyni i jest w stanie sprowadzić, no, powiem tak, przynajmniej średniej półki silnego skrzydłowego albo po prostu typowego bangera na środek, który jest w stanie utrzymać tą pozycję, bo wiadomo, że Bam przez swoją mobilność może w obronie wychodzić na łuk, może też wiadomo pomagać, a jednocześnie utrzyma fizycznie, co pokazywał, że z Jokicem aż tak nie przegrywał, potrafił w meczu numer 2 i bodajże w meczu numer 3 bardzo aktywnie na nim stać, też było bardzo widać jego aktywność przy frontowaniu, jak bardzo nie dopuszczał go do piłki, albo dopuszczał go do piłki, kiedy na zegarze było o wiele mniej sekund. No ale no jednak finalnie jak miałbym oceniać, no niestety każdego dnia możemy rzucać lepiej, gorzej, biegać trochę szybciej, skakać trochę wyżej, ale finalnie każdego dnia Gabe Vincent był o te kilkanaście centymetrów niższy, kilkanaście kilo lżejszy i tego od Aarona Gordona i tego się nie da zmienić w żaden sposób.